Siema, ja jestem Dragon i witam Was na moim kanale testowym. A dzisiaj wideorejestrator od firmy Junsun. Odpakujmy to i zobaczmy, co mamy w środku. A tak prezentuje się zawartość naszego opakowania. Mamy tutaj kabel do podłączenia do naszego wideorejestratora, nalepkę na przednią szybę, ładowarkę oraz nasz wideorejestrator. Przechodząc w pierwszej kolejności do ładowarki, jest to ładowarka pod zapalniczkę firmy Junsun. Macie też tutaj logo. Jest to ładowarka dwupolowa o napięciu jeden amper i dwa przecinek jeden ampera pod U S B. W zestawie też posiadamy kabel do podłączenia naszego wideorejestratora. Jest on bardzo długi, więc na pewno do każdego samochodu on będzie pasował i go nie zabraknie. Później go sobie zamontuję, więc będziecie wiedzieli, jak u siebie go możecie też sprytnie zamontować. Kolejnym elementem jest taka oto plastikowa płytka z napisem trzy M, a jest tutaj klej trzy M, który będziemy przyklejać na szybę, a następnie ów kamerkę będziemy do niej mocować. Czyli będzie ona bardzo łatwo wypinalna, ale niestety ten kawałek plastiku będzie jednorazowy, bo będzie pasował tylko do jednego samochodu. Ewentualnie możecie później się pokusić o zerwanie tego i naklejenie nowej warstwy kleju, ale wiadomo, to już jest jakaś ingerencja w to. Przechodząc do ostatniego produktu z naszego pudełka, jest to sam nasz wideorejestrator. Jest to model Junsun S sześćset. Nagrywa on filmy w jakości Full H D, czyli tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt na tysiąc dwadzieścia p. Jak widzicie, ma tutaj obracaną główkę, co po przyklejeniu do szyby umożliwia nam ustawienie kąta taki, jaki byśmy potrzebowali. Zastanawiacie się, jak ustawić tutaj kąt, żeby było wszystko widać, skoro nie ma tu żadnego wyświetlacza.
Jest na to parę sposobów. Jedne fajniejsze, drugie gorsze, ale o tym za chwilę. Jak widzicie, mamy tutaj wejście na kartę microSD. Nie ma problemu, żeby ten wideorejestrator czytał karty do sześćdziesięciu czterech giga. Przynajmniej ja takich używałem i nie było z tym najmniejszego problemu. Obudowa po części jest wykonana z metalu, więc jest naprawdę bardzo trwała. Dużą zaletą tego wideorejestratora jest to, że jak go przykleimy do szyby, to jest on praktycznie w ogóle niewidoczny. Nie rzuca się w oko. Nie odstaje od niego żaden ekran, który też by nas oślepiał dodatkowo, przeszkadzał, rozpraszał, a przy okazji dzięki temu też mniej się rzuca w oczy za szybą. I naprawdę niektórzy potrafią być bardzo zdziwieni, jak się okazuje, że mamy wideorejestrator, a ktoś go nie zauważył, bo on naprawdę w ogóle się nie rzuca. Nawet zaglądając przez boczną szybę, to jest ciężko dostrzec, że tam jest jakiś wideorejestrator, bo bardzo sprytnie się go ukrywa. Spytacie w takim razie, jak prawidłowo ustawić tą soczewkę, żeby dobrze nagrywała. Są trzy sposoby. Pierwszy, jeśli zacznie nam się nagrywać obraz, to wyjmujemy kartę microSD, podpinamy do naszego telefonu lub do czytnika kart microSD i sobie sprawdzamy, jak to wygląda na nagraniu. No bo nie ma tutaj wyświetlacza, więc niestety jest to taki psikus. No i wtedy możemy sobie to skorygować. Drugim rozwiązaniem jest podłączenie tej wideokamerki pod telefon. A jak to zrobić? Już Wam pokazuję. Do tego będzie nam potrzebny cały nasz zestawik, a mianowicie podłączenie wideorejestratora z naszym przewodem. Tak to się mniej więcej robi. Następnie potrzebujemy adapter z U S B na U S B C. Może być też na micro U S B, zależy jakie wejście posiadacie w swoim telefonie. I tak to wygląda. Następnie podłączamy to nasz pod telefon, a mianowicie wchodzimy sobie w jakiś menadżer naszych plików. Tutaj wybieramy dysk U S B. Mamy taką aplikację jak G S J S A. Wchodzimy sobie, instalujemy. Dalej instaluj. Otworzymy. A następnie, jak możecie zobaczyć, macie podgląd na telefonie ustawienia kamerki.
I tak się tym operuje. I to jest kolejny sposób. Jeśli chodzi o wady takiego podłączenia do telefonu, to jest jedna zasadnicza wada. Android musi być do wersji dziesiątej. Przy wersji jedenaście oraz wyżej systemy Google'a uniemożliwiają podgląd na kamerze. Nie wiem, czym to jest spowodowane, mimo iż zainstalowanie aplikacji na różnych urządzeniach niestety nic tam nie zobaczycie. Po prostu system Google go odcina. Chyba że zrobicie może rota, to może coś to pomoże. Nie wiem. Ja Was tylko informuję, że do wersji dziesiątej bez problemu tak sobie możecie tą kamerę ustawić. Jest i opcja trzecia, najważniejsza i typowo przeznaczona do tego rozwiązania. Mianowicie tą kamerę podłączamy pod nasze radio Android w samochodzie i wtedy macie pełen podgląd na żywo, co się dzieje na dużym ekranie. Tutaj też jest ograniczenie, że musi być to Android do wersji dziesiątej. Przeważnie takie są montowane w samochodach, ósemki, dziewiątki lub dziesiątki. Jedenastki są już rzadziej stosowane, ale czasami też się zdarza. Musicie pamiętać, że wtedy też niestety ta kamera nam nie zadziała. A jeśli chodzi o podłączenie tego do Androida, jest tu jeszcze jedna bardzo fajna funkcja. Funkcja A D A S, czyli funkcja ostrzegająca nas w czasie jazdy o warunkach na drodze. A mianowicie, jeśli mamy ją podpiętego pod Androida i obraz nam się cały czas wyświetla, to przy prędkości powyżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, jeśli zmienimy pas ruchu, system nas zacznie ostrzegać. Podłączę Wam ten wideorejestrator do samochodu, więc zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda, na czym polegają te ostrzeżenia. A jeśli chodzi o tą funkcję A D A S, jest jeszcze jedna bardzo fajna funkcja, a mianowicie o zbyt szybkim zbliżaniu się do samochodu poprzedzającego. Też ten system to wykrywa i nas ostrzeże. Może nie jest jakieś to super perfekcyjne, ale w pewnych przypadkach działa. I sam się zdziwiłem, że faktycznie w jakimś stopniu to się sprawdza. A więc pokażę Wam, jak to zamontować, jak wygląda obraz tej kamerki, a następnie sobie to podsumujemy. A będziemy ten wideorejestrator porównywać to z kamerką od MIO, a jest to model MiVue E pięćset osiem. Posiada ona już wyświetlacz dwa i cztery dziesiąte cala i tak samo nagrywa obraz Full H D, więc będzie obraz Full H D kontra Full H D. Zobaczycie sobie różnicę w obrazie, jak i w tym, jak one wyglądają za szybą, jak bardzo je widać. A myślę, że różnica będzie spora. Zobaczcie, jaka ta jest płaska kamerka, a ta jak mocno będzie odstawała. Będzie ją od razu widać. Ale jeszcze sobie to potwierdzimy. Także pokażę Wam nagrania z obydwu kamerek, jak obydwie kamery wiszą na samochodzie, a następnie sobie podsumujemy cały materiał.
Jak widzicie, ja jestem już w swoim garażu i teraz pierwsze, co trzeba zrobić przed zamontowaniem naszej kamery, to trzeba szybę dokładnie wyczyścić i odtłuścić. Ja do tego celu używam zmywacza do hamulcy. Moim zdaniem on bardzo dobrze sobie tutaj poradzi. Gdy szybę mamy już dokładnie wyczyszczoną i odtłuszczoną, możemy przejść do naszego wideorejestratora. Będziemy musieli sobie do niego zamontować podstawkę, którą się przykleja do szyby i trzeba ją zamontować w te otwory, które Wam pokazałem. Nakładamy ją sobie i mocno ciągniemy, tak żeby zatrzasło. Słyszeliście? Jak słyszeliście, to znaczy, że tak to powinno wyglądać. Weźmy sobie teraz kartę sześćdziesiąt cztery giga od Goodrama. Otwórzmy ją i będziemy ją montować do naszego wideorejestratora. Ja Goodrama od zawsze używam i nigdy nie miałem z tymi kartami żadnego problemu. Dobra, jak już mamy kartę wyciągniętą, to zamontujmy ją w naszym wideorejestratorze. A tak ona się prezentuje. Teraz Wam pokażę, jak ją zamontować. I możecie ją zamontować tylko w ten sposób. Gdy będziecie ją próbowali w drugą stronę zamontować, to ją uszkodzicie. Wciskamy mocno i siedzi. A teraz przejdziemy do przymierzenia kamerki. Myślę, że ją tutaj zamontuję po lewej stronie za lusterkiem. Nie będzie jej totalnie moim zdaniem widać. A ponieważ jest mała i nie posiada wyświetlacza, to będziemy mogli lusterko jak najbardziej w pełnym zakresie używać i ustawić je tak, jak potrzebujemy. Ja już tutaj sobie przykleiłem tą kamerkę. Jak widzicie, było to bardzo proste, tu nie miałem co Wam pokazywać. Teraz ją odczepię i tak ją w razie czego można zawsze sobie zdemontować, jakbyście potrzebowali. Dobra, zamontujmy ją powtórnie i zaczniemy układać kable. To też nie jest bardzo skomplikowane, ale Wam pokażę, żebyście mogli to u siebie zrobić. Jest to banalnie, myślę, że proste.
Odwijamy sobie nasze przewody i będziemy je łączyć z naszą kamerą. Bierzemy końcówkę naszego kabla i podłączamy ją z wideorejestratorem. Da się tylko podłączyć w jedną stronę, gdyż jak możecie tutaj zobaczyć, jest takie wcięcie i tak trzeba to po prostu podłączyć. Zacznijmy od układania naszego kabla. W pierwszej kolejności trzeba go wcisnąć w podsufitkę. Tutaj myślę, że nie będzie żadnego problemu. Jedynym problemem, jaki możecie napotkać, to właśnie nasza wtyczka, gdzie trzeba się niestety bardziej tutaj postarać przy jej wciskaniu w podsufitkę, no gdyż jest ona trochę grubsza. Ale jak widzicie, bez problemu weszło. Teraz będziemy potrzebowali takich plastików do tapicerki. I najgorsze, co moim zdaniem jest, to teraz przedostanie się przez słupek A. Tutaj po prostu jest masakrycznie. Najcięższe chyba, co może Wam się trafić w przeciąganiu tego kabla. Jest tu bardzo ciasno i trzeba uważać na tapicerkę, żeby jej po prostu nie zniszczyć, bo bardzo łatwo ją wbrew pozorom zniszczyć. Więc trzeba tutaj zachować dużo cierpliwości i powoli po prostu ten kabelek tam wciskać. Jak się troszeczkę pomęczycie i na spokojnie go tam sobie wciśniecie, ułożycie tak jak powinien iść, to naprawdę nikt nie będzie wiedział, że tam jakikolwiek kabel się znajduje. Ale tak jak Wam powiedziałem, trzeba do tego dużo cierpliwości i robić to bardzo ostrożnie, bo szkoda byłoby zniszczyć tapicerkę i mieć później pretensje do siebie, że można było to zrobić powoli i dokładnie, a nie się spieszyć i chaotycznie. Teraz pozostało nam przeprowadzenie naszego przewodu po słupku A do wnętrza kabiny, by dostać się do gniazda zapalniczki. To już jest akurat dosyć prosta czynność. Jak widzicie, przewód praktycznie sam nam się chowa. Nie ma tu już żadnej większej filozofii. I widzicie, jesteśmy już praktycznie przy samym kokpicie. Dalej to już tylko formalność. A tak prezentują się obie kamery zamontowane w samochodzie. Jak widzicie, moim zdaniem Mio rzuca się bardzo mocno w oczy, jak jest zamontowana w samochodzie, ponieważ bardzo mocno odstaje od szyby. Z Junsunem jest dużo lepiej. Ukrywa się za lusterkiem i jest bardzo mało widoczny dzięki temu. Moim zdaniem jest to dużo lepsze rozwiązanie. A teraz macie porównanie dwóch kamer. Yy, możecie sobie zobaczyć, jak te kamery wyglądają, yy, jak są nagrywane jednocześnie, a też zobaczycie yy, poszczególne kamery. Tutaj jest akurat Mio, a zaraz będzie Junsun.
Moim zdaniem chyba Junsun będzie tutaj trochę lepiej wyglądał. Co prawda po renderze i zgraniu tego też do programu, do obróbki na pewno jakość uległa pogorszeniu w pewnym sensie. Jak również algorytmy YouTube'a trochę pogarszają jakość, więc no, musicie to też wziąć pod uwagę. Ale jak widzicie, myślę, że oba obrazy są do siebie dosyć podobne pod względem nagrywania. No ale to już pozostawiam waszej opinii. Tutaj jeszcze macie obraz z nocy, jak obydwie kamery nagrywają równocześnie, gdzie jest totalnie ciemno. Nie ma żadnych latarni praktycznie wokoło. Jest to, można powiedzieć, wieś zabita dechami. Jak widzicie, Junsun moim zdaniem trochę ma jaśniejszy ten obraz, przez co można chyba trochę więcej z niego wychwycić. Tutaj jeszcze macie samochody, które jadą z naprzeciwka, jak to dokładnie wygląda w Junsunie. A tutaj też już totalna noc dla Mio. I powoli będziemy zbliżać się do terenu zabudowanego, gdzie będzie trochę więcej oświetlenia. Zobaczycie wtedy, jak te kamery sobie radzą. I tutaj też macie dużo śniegu, który powoduje odblaski od drogi. Mówię, moim zdaniem Junsun ma trochę bardziej żywsze te kolory. Może to jest przekłamanie, ciężko mi powiedzieć. Musicie sami to ocenić. I tutaj macie Junsuna. Moim zdaniem naprawdę dużo lepszy obraz tego jest do oglądania. I tutaj już mamy teren typowo zabudowany, dużo latarni, samochody jadą z naprzeciwka, więc można też sobie ewentualnie zatrzymać daną klatkę, spróbować ją przybliżyć i zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj macie dany odcinek tak jakby dwa razy nagrany właśnie, żeby zobaczyć, jak na tym samym odcinku macie obraz poszczególnej kamery, a nie podzielony jeszcze na dwie części. I tutaj wjeżdżamy na parking, gdzie też będziemy mijać, mijać dwa samochody. A teraz przejście na drugą kamerkę. Ten sam kawałek odcinka drogi. Możecie sami sobie wywnioskować, który obraz jest dla Was lepszy. Dla mnie, moim zdaniem, Junsun jest lepszy. Poza tym ma dużo ciekawszych funkcji, o których Wam teraz też opowiem. I znów wjazd na parking.
A teraz przejdźmy do clue, czyli funkcja A D A S. A tutaj, jak widzicie, właśnie funkcja A D A S. Jak widzicie, to jest obraz nagrywany bezpośrednio z monitora, więc możecie zobaczyć, jakie dokładnie funkcje wyświetlają się na monitorze. Mianowicie macie położenie, na jakim znajduje się, macie prędkość w kilometrach na godzinę, no i ta funkcja A D A S, która informuje Was o sytuacji na drodze. Macie właśnie te niebieskie pasy, które sczytują tak jakby ruch na drodze, przez co może to badać odległość do poprzedzających pojazdów. Tak jak tutaj widzicie, jest to zaznaczone na czerwono. Odległość jest napisana też w metrach przed samochodem, ile mamy do danego pojazdu. Kamera również wykrywa samochody, które znajdują się na sąsiednim pasie. I też spróbuję odczytać ich odległość do nas. Przy zmianie pasa ruchu niebieskie linie zamieniają się na czerwone i też dostajemy sygnał głosowy, że zmieniliśmy pas. Teraz, jak widzicie, system uważa, że jestem za blisko, czyli pokazuje, że jest to pięć metrów i ramka jest na niebiesko. A tutaj już niebezpieczna sytuacja, pojawia nam się wykrzyknik i system też zaczyna nas informować dźwiękami z wyświetlacza, że jesteśmy stanowczo za blisko. Tutaj powtórnie taka sama sytuacja, tylko że dwa jeszcze samochody po boku. I znowu uważa system, że jesteśmy za blisko i każe nam uważać. Komunikaty głosowe oczywiście też są właśnie w języku angielskim, że jesteśmy stanowczo za blisko i żebyśmy uważali. Jak widzicie, nawet tutaj, gdy są żółte linie, system niebieskich pasów, który utrzymuje nas teoretycznie na drodze, też je widzi i próbuje właśnie, jak widzicie, zmieniać pasy. Tutaj samoczynnie właśnie skręca. <clears throat> Więc myślę, że całkiem fajnie jest rozwiązany ten system. Oczywiście tu macie nagranie powoli, żeby zobaczyć dokładnie, jak to wyglądało w rzeczywistości. A tutaj kolejna taka sama sytuacja, gdzie mamy kończący się pas. Wykrywa nam dwa samochody przed nami i nas ostrzega, że jesteśmy za blisko. A tutaj Wam jeszcze pokażę, jak wygląda menu systemu Android. Możecie tutaj sobie na przykład zmienić jasność kamerki, tak żeby ją pod siebie dopasować, wyłączyć mikrofon, wyłączyć nagrywanie. Po prawej stronie macie funkcję wyłączenia A D A S-a i ją ponownie możecie załączyć. Macie też przycisk od menu Możecie tu zmienić rozdzielczość i wiele innych funkcji. Jest też opcja minimalizacji obrazu i tak to mniej więcej wygląda. Można sobie wtedy odpalić na przykład nawigację, a obraz z kamerki mieć pomniejszony. A tak wygląda oczywiście nasz podgląd z kamerki na radiu już wbudowanym Androidem w samochodzie. Tak to się prezentuje.
Więc jak widzieliście obraz z dwóch kamerek, jest on, myślę, że bardzo porównywalny, chociaż moim zdaniem w Junsunie S sześćset jest on trochę lepszy. A poza tym inne względy przemawiają za nim, że jest bardziej praktyczny moim zdaniem, bo nie potrzebujemy ciągle zdejmować tej kamery i podłączać i sprawdzać, co jest tam nagrane. Ważne, żeby jej nie było widać. Jeśli Wam się ta kamera spodobała, to link do niej macie w opisie filmu, więc możecie ją sobie zakupić tam, gdzie ja ją kupowałem. Tych kamer już zamontowałem paręnaście w różnych samochodach, zresztą widzieliście, więc one się naprawdę u klientów sprawdzają. A jeśli film Wam się spodobał, to zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz, co sądzicie o tej kamerze. Czy ona u Was by się sprawdziła, czy jednak byłaby utrapieniem, ze względu, że nie ma wyświetlacza dodatkowego. Z chęcią odczytam Wasze komentarze i zobaczymy, czy jest więcej osób na plus, czy na minus tego rozwiązania. A tymczasem do zobaczenia.